Czekaj, o co tu chodzi?
Jest git.
O, właśnie, pokaż mi. O, co to jest? Interact.
Dajcie.
To, tym się obraca.
<laughs>
Zacząć nasz odcinek, jak my wylądujemy.
O, dobra, czekaj.
No pewnie.
Dobra.
Drift, obróć se to, o no. I aply. Ale to jest wulgarne, monetyzacja, nie! Drift, zrób sobie jakieś omo czy coś.
O, no i git.
<laughs> Jak się obrócił, było 3 razy lepsze.
<laughs> Ale czekaj, gdzie jest twoje UW?
Czekaj. Usunąłem, lepszy to jest. To jest lepsze.
Jak?
Dobra.
Ej, lepiej to wygląda? O kurde.
Posłuchajcie, mamy ogólnie trudne zadanie.
Ej, bo mikrofon mi się zbagował.
Jakie?
Mamy trudne zadanie, ponieważ musimy zrobić 2100 wyświetleń.
1000.
Hello everybody, my name is Mike Repair, welcome to Connecting Warning.
Ej, ej, aplausu nam nie kupiło.
To powinien Drift kupić aplauz.
Znaczy, to możemy kupić i każdy może to użyć po prostu. Patrz. No. I on użył. I teraz użyj aplausu.
A jak to się używa? Bo nie wiem.
No te.
Myszką? Albo pod T.
O, no.
<laughs>
I dobra.
<laughs>
Jak mówimy, żeby nagrywać, to mówimy record, po prostu.
Record video.
Teraz Samek, jak wylądujemy, to zacznij mnie nagrywać.
Ciekawe się ta gierka zaczyna. Nie powiem, że nie.
Dobra, nagrywasz, nagrywasz?
To się tu
Anyway.
Dobra.
mikrofon.
Teraz. Zacznij.
Ale poczekaj.
Cześć, witajcie, witam was, kurde, w opuszczonym zaułku SCP The Endurance. Zapraszamy.
Tak jest. Tak jest, kurwa, mikrofon mi się...
Dokładnie.
Czemu ty zabierasz, kurde, Kiemona? Co to było?
O!
Ej, czemu mi się przypominają Dark Soulsy? Albo Hollow Knight?
Jak światło migają, to dobrze.
Dobra, lecimy.
Znaczy, że kocha.
Zgaduję, że to jest gatunek.
Mamusiu?
Ej, Shieldziak?
Nie masz jaj.
Co?
Weź tak stój. Bo to cię...
Poczekaj.
Jestem, przeżyłem.
Somek! Poczekajcie na Somka, bo on jest za wolny, a on powinien nagrywać. Co jest? Ej, bo coś łapie.
Co?
O kurna! A, uciekaj! Uciekaj! Nagrałeś to? O kurna! O kurna, nie mam na to, jednak musisz nagrywać.
Backrooms, backrooms.
Ja gdzieś to nagrywanie.
Backrooms.
Łapie mnie, ludzie, łapie mnie! Siemano! No to mamy problem. Nie wiem, to nas goni, ja bym spierdalał ogólnie, to powinien wybuchem.
Kamerzysta ogólnie spierdolił.
Umarł, kamerzysta nie żyje. Znaczy, operator.
<laughs> Szok. Ej, fajnego masz pieska w ogóle. <laughs> Jak się nazywa? <laughs>
Bernardyn. Spierdalamy stąd, gościu.
Pierwszy ci.
Nie mamy kamery, nie mamy kontentu, musimy wrócić po kamerę.
Spokojnie, idziemy na górę, czy tam gdzie mniej więcej zginął Somek, co nie? O?
O chuj, dobra, ja bym wracał jednak, wiesz, tak czy siak. Kończy mi się bateria w latarce.
<laughs> Jak on do ciebie biegnie, ale on za tobą biegnie.
Pierdalaj. Nie mam staminy, kurna.
Podoba mi się to, że on kompletnie nie chciał mnie wziąć.
Nie pierdźcie się, że on teraz za mną idzie. Ja na to nie pozwolę. Wypierdalaj. On zaraz za mną idzie? Czy tak nie za bardzo? A bo tu są... Hej, siema.
Siema śmieciu pierdolony.
Wiesz może gdzie do Bydgoszczy?
W twojej dupie zasranej zażyganej chuj chuj ci w matul kurwo.
Więc mi mówisz, że jesteś z okolic Bydgoszczy. Okej, prowadź mnie. To on rzeczywiście mnie goni, czy o chuj chodzi? Ej, o co? Co? A ja
Biec do niego.
Cześć?
O, cześć.
$9 za hospital bill, czy was popierdoliło? Czy wy aż tak bardzo zostaliście zranieni, że to było potrzebne? Znaczy, w sumie, znaleźliście.
Ja się zastanawiam, czemu kurde położyłem się obok trupa.
Masz kamerę?
Tak, mam kamerę. Odkładam ją, wrzucam i zgrywamy materiał.
I zobaczymy, co z tego wyszło. Uploadujemy na YouTube.
Tylko tak, jak będziemy oglądać...
Witam was, kurde, w opuszczonym zaułku SCP The Endurance. Zapraszamy.
Tak jest! Tak jest!
Dokładnie.
Czemu ty zabierasz kurde Kiemona? <laughs>
No o kurna. Ogólnie spierdalamy stąd, ponieważ okazało się, że nasi współpracownicy zginęli od jakiegoś pieska. Subskrybujcie po więcej, dajcie lajka i oczywiście możecie także nas wspierać lub dać donajcika. Do zobaczenia w następnym odcinku, ja spierdalam.
Backroomsy.
Cześć!
Nie.
Kurwa, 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 kurwa.
Chciałbym, żeby mój dziadek tam żył.
Dobra, wyświetlenia mamy tragiczne, nie, raczej już, żeby to
No.
Tak sobie mniej więcej Guys, tak sobie mniej więcej wyobrażam, gdybyśmy sobie wynajęli ekip DSH domek.
sprawdzić.
DSH domek, no.
Somek, co ty robisz? Zejdź ze mnie i wsiadaj do łóżka, gościu.
T-pose.
Chłop, przestańcie mi deptać po ryju.
Ja ci kuca na ryju.
T-bashing.
Dobranoc.
Dobranoc. Pierdol się.
No, kurwa.
Drifcior.
Drift.
Drift.
Śpię. O co ci chodzi?
Nie śpisz, nie śpisz.
Śpię. <laughs> Jak nie śpię?
Teraz te... Nie śpisz.
No pana mnie.
Przestańcie gadać!
A rzeczywiście nie spałem.
Nie śpisz.
Co jest?
Debil.
O kurde.
You failed to gain popularity as a content creator, eventually stopped making videos. O nie, ale to był tylko zły sen.
Tak sobie powtarzam za każdym razem. Tak sobie powtarzam.
I od nowa.
Witam.
Czyli dosłownie na tym polega cała rozgrywka. To by było na tyle w tym odcinku. Następnym razem być może nam się uda zostać zajebistymi youtuberami.
Nie, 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 chodź na następny, chodź, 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 next day, next day, chodź.
O.
Razem dam radę.
A możecie beze mnie?
No laści.
Ja muszę spadać.
Dobra, to pa.
The fuck, man? Co to było?
Bo...
Ej, ja mogę wziąć kamerę?
Siemanko widzowie.
Proszę.
Nie, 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 chodź, chodź.
Somek, mogę tym razem ja wziąć kamerkę?
Ale wiecie, że...
Proszę.
Nie pozwalam.
Ale no proszę.
Nie.
Ale no, Somek, proszę.
Nie. Nie.
No proszę.
Nie.
Nie.
To mój odcinek, proszę.
Nie. Nie, nie, nie dawaj mu.
Dobra, to ci będę przynajmniej robił oświetlenie, pana to.
Dobra.
Dzień dobry, witam, welcome to record
Czekajcie.
Stój, poczekaj, jeszcze nie powiedziałem, że nagrywam.
video in...
Na chuj się drzesz.
Siema, Kiemon. Co powiesz o tej sytuacji, co tu się dzieje właśnie?
Już? Nagrywasz?
Tak.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak.
Nagrywasz?
Tak.
Tak?
Tak.
Jest przejebane.
Jebać Bydgoszcz.
Jest przejebane, widzowie.
Skaczesz?
Pan Paweł będzie skakał!
Chodź.
Idę cię wyruchać. Co?
Nie?
Czekaj, poczekajmy na naszego kamerzystę.
A co powiedział?
Kamerzysta, chodź tu do nas.
Co jest?
Kamerzysta, chodź. Gdzie, co? A, tutaj jesteś.
Chodź tu.
Kamuś, kamuś. Chyba na 60. Ej, guys, chyba mi się <laughs> latarka rozładowała.
Czemu ja się cały czas odpaloną? Da. Nagrywasz? Nagrywasz?
No.
Yippee!
Nie wiem, co tu się dzieje. O kur...
Ja się rzeczywiście czuję jak na backroomsach. Może nie powinienem sprintować, bo jeszcze ten potwór mnie dopadnie, nawet nie mam pojęcia. Nieważne. Jebałem wasze mamy, co?
Zacznij nagrywać.
No.
Witamy, witamy, dziękuję za oglądanie. To byłem ja, to był Drifcior i rucham wam matki.
Już.
Okej.
Dobra. Biorę płytę.
Ja wezmę.
Change video.
Musimy to zobaczyć, bo to...
Wziąłem!
Aha. No nie, nie masz płyty!
Dobra.
Dobra, chodźcie.
Lucky sunflowers are really bad for your health.
Ej, ja mogę tylko
Cicho! Siema, Kiemon. Co powiesz o tej sytuacji, co tu się dzieje właśnie?
Już? Nagrywasz?
Tak.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak.
Nagrywasz?
Tak.
Tak?
Tak.
Jest przejebane.
Wygląda smutnie. Jebać Bydgoszcz.
Skaczesz?
Chodź.
Pan Paweł będzie skakał. <laughs>
Nie wiem, co tu się dzieje.
Ej, guys! Generalnie mikser zaczął mnie gonić.
Wow, Kiemon 420 is very conclusive.
Dobra. Ej, spoko wyszło.
Aha, tylko tyle? Ej, zarąbiliście.
Nie poszło najgorzej.
No tak, tylko tyle. <clears throat> Nie poszło najgorzej, mamy 920 wyświetleń.
Nieźle. 138 dolarów za...
Go, ej, the plan. Go down to the old world, film something scary, upload to SpookTube, go viral.
No to poczekaj.
Ej, patrzcie, zrób mi zdjęcie i będziecie mieli na miniaturkę.
No.
Ej, właśnie, spać trzeba iść.
Właśnie, no. No to widzimy się, zobaczymy się akurat tamtego dnia.
To dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł.
No to dobranoc.